Czekaj, kurde.
Masz włączony ten, tak?
No jest, nagrywamy, no.
Nagrywamy. Jedyneczka.
Czekaj, bo te chusteczki tam tutaj.
Musisz tak się wypiąć, kurwa.
Jedynka?
Tak.
Masz? O kurde.
Było? Kurwa, strasznie pionowo. Strasznie tu pionowo.
A nie wiedziesz tutaj, a no. A dobra, wjeżdżaj pod to tutaj. Widzisz te kamienie tutaj?
No nie, nie żartuj.
No, wjeżdżaj! Ustaw się tak, jak jest kolejna. Gaz, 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 gaz.
Ja cię pierdolę! Kurwa mać! Co to było do chuja Wacka? Masz to kurwa nagrane?
<laughs>
To był kurwa pion! Proszę pana kurwa. To był wykurwisty pion! Ja pierdolę, co to było?
Dobra, możemy zjechać tamtędy.
Nie, lepiej kurwa już nie zjeżdżajmy tamtędy kurwa. Ja pierdolę, to był pion. Dobra, teraz kurwa tutaj.